O trzy dwadzieścia rano, głęboko w Moskwie, uważany za nietykalny obszar tylny, dwa tanie drony F P V wystrzelone z cywilna oznakowana łódź motorowa i w promieniu siedem minut pozbawiło Bayernu M osiemdziesiąt milionów dolarów. Okręt wojenny o swojej zdolności bojowej, wyłączając jego radar, niszcząc system startu rakiety i zmuszając go do opuszczenia stanowiska. Muzyka. Oto instrukcja krok po kroku z oznaczeniem czasu. Opis tego, jak ściśle wyćwiczone, asymetryczne uderzenie zneutralizowało wysokie napięcie. Wartość aktywów morskich z bronią, która kosztuje mniej niż jeden procent celu. O godzinie trzy dwadzieścia okręt wojenny Bayern. Flota Czarnomorska Rosji została przeniesiona molo wojskowe numer dwa w Zatoce Terak. Statek powrócił ze strategicznego misję uderzeniową kalibru i był w trybie uzupełniania zapasów. Tankowanie, aktywacja systemów chłodzenia i przeładowanie kalibru osiem, pociski manewrujące N K. Każdy pocisk był. Przypisano koszt jednostkowy przekraczający jeden dolara milionów i zasięg przekraczający dziewięćset pięćdziesiąt mil, dając statkowi możliwość dotarcia ośrodków miejskich głęboko na Ukrainie. Oficerowie i załoga wykonywali rutynowe czynności po misji. Grupa. Zauważono, że oficerowie zgromadzeni na pokładzie wznoszą toasty. Załoga bojowa była rotacja poprzez zmiany odpoczynku i niektórym personel spał na stanowiskach kontrolnych, około sześć mil od molo. Cywilna oznakowana łódź szybkobieżna zbliżył się do zatoki. Z zewnątrz przypominało standardowy statek rybacki. W kokpicie jednak znajdowały się dwie osoby sto siedemdziesiąt trzy. Centrum Marynarki Wojennej Ukrainy zostało uzbrojone w kurtkach rybackich i czapkach rybackich w stylu rosyjskim. W magazynie komora zwykle używana do przechowywania ryb była dwa drony samobójcze F P V model Beaver, skonfigurowany do silnego ataku. Każdy z nich był wyposażony w głowicę przeciwpancerną o masie osiem funtów, kamery noktowizyjne i wewnętrzny system nawigacyjny, który działał niezależnie od G P S. Typ statku i środowisko operacyjne są ważne, aby pamiętać. Bayern M to kompaktowa platforma uderzeniowa zoptymalizowana pod kątem półzamknięte płytkie i wąskie wody, takie jak Morze Azot. Brakuje mu rozmiaru śmigłowca transportowego, bojowników powierzchniowych i warstwowych, dalekosiężna obrona powietrzna okrętów flagowych, ale mimo wszystko jest to strategiczna, długoterminowa platforma uderzeniowa z uwagi na jej ładunek pocisków rakietowych N K kalibru. Każde rozmieszczenie statku takiego jak Bayern M wprowadziło ryzyko strategiczne dla ukraińskich węzłów infrastrukturalnych. Kijów ocenił te ryzyka i dla tej operacji wybrano do ataku prewencyjnego. Obrona Zatoki Teriak była celowo gęsta. Port i jego podejścia były chronione przez warstwową obronę powietrzną. Sieć opisana na koncie jako, w tym system Panzer S jeden znany z zdolność przechwytywania krótkiego zasięgu przeciwko bezzałogowe statki powietrzne i pociski manewrujące, oraz dwa podlety, jedna instalacja radarowa działająca w sposób ciągły. W praktyce oznaczało to, że postawa obronna wokół mola opierała się o aktywnym pokryciu radarowym, przechwytywacze kinetyczne krótkiego zasięgu i redundantne zestawy czujników, konfiguracja, która wykryłby i zaangażował większość konwencjonalne zagrożenia powietrzne. Koncepcja operacyjna Ukrainy wykorzystywała konkretną lukę, martwa strefa radaru, która występuje na bardzo niskich wysokościach, muskając powierzchnię morza. Napastnicy dokładnie obliczyli czas i wybrali zastosować metodę, która przedstawi najniższe prawdopodobieństwo wykrycia przez czujniki podleta i pansiera. Asymetria kosztów jest kluczowym elementem tej operacji. F P V S używany kosztuje ułamek ceny pojedynczego kalibru. Rakieta wciąż była wymierzona w najważniejsze węzły okrętu, radar obserwacyjny i obszar wystrzelenia rakiety. O godzinie trzy dwadzieścia siedem rano, gdy łódź motorowa znajdowała się około trzy mil od celu i na zewnętrznej krawędzi pierścienia obserwacyjnego portu Teriak, dwaj operatorzy przygotowywali się do wystrzelenia. Zdjęto szare plandeki maskujące zakrywające tylną komorę i odsłonięto dwa drony F P V. Zapisano wymiary i konfigurację. Każdy dron miał długość około czterech stóp i rozpiętość skrzydeł pięć przecinek pięć stopy, kadłub z kompozytu z włókna szklanego, ultralekką konstrukcję i matowo-szare wykończenie o niskim współczynniku termowizyjnym, aby ograniczyć wykrywalność wizualną i w podczerwieni. Napęd drona był elektryczny i skonfigurowany do szybkiego lotu na małej wysokości. Drony zostały rozmieszczone w modelu podwójnego uderzenia z dwoma wektorami podejścia i oddzielnymi zsynchronizowanymi celami. Pierwszy dron, zidentyfikowany w sprawozdaniu pod znakiem wywoławczym Thunder i wysłany przez grupę główną, został zaprogramowany tak, aby obrać za cel wieżę radarową nadzorującą, a jego wyraźnym celem było tymczasowe oślepienie zestawu czujników statku. Drugi dron, nazwany Wit Plata Retribution i obsługiwany przez siły specjalne H U R, otrzymał zadanie podejścia z przesunięcia trzydzieści dek na prawym skrzydle i zaatakowania wyrzutni rakiet kalibru sto milimetrów oraz towarzyszącego jej centrum kierowania ogniem pośród okrętów. O godzinie trzy dwadzieścia dziewięć rano pierwszy bezzałogowy statek powietrzny wystartował z rufy. Silnik elektryczny włączył się w ciągu kilku sekund, a bezzałogowy statek powietrzny przyspieszył, utrzymując wysokość nie większą niż siedem stóp nad powierzchnią wody. Drugi dron wystartował czterdzieści sekund później. Podczas lotu oba drony leciały w odległości około sześćdziesięciu metrów od siebie, aby zminimalizować ryzyko jednoczesnego wykrycia i zachować separację umożliwiającą niezależne namierzanie.
Niewielkie rozmiary, niska wysokość i skoordynowany czas to celowe wybory mające na celu wykorzystanie geometrii radaru i czujników obrony portu. Architektura sterowania atakiem łączyła elementy autonomiczne i sterowane przez operatora. Drony korzystały z wewnętrznych algorytmów nawigacyjnych, bezwładnościowych czujników pomiarowych oraz podczerwonego sygnału F P V I. Nie polegały na G P S-ie jako pojedynczym punkcie awarii. Operator w bunkrze kontrolnym w pobliżu Zaporii monitorował czarno-biały sygnał F P V i przekazywał ostateczne dane dotyczące czasu i sterowania. W relacji podkreślono ciszę i dyscyplinę panującą w sali kontrolnej. Pojedynczy operator obserwował zbliżający się cel. Odczyty odległości zmniejszały się od dziewięćset pięćdziesięciu stóp w kierunku uderzenia. O godzinie trzy. trzy tysiące sto dwadzieścia pięć pierwszy dron uderzył w główny maszt radarowy. Chronologia działań i bezpośrednie skutki zostały szczegółowo odnotowane. Na maszcie zaobserwowano jasny błysk i biały pióropusz, po czym niemal natychmiast po obu stronach konstrukcji wybuchły płomienie, a odłamki rozprzestrzeniły się po pokładzie. Opis wskazuje, że w ciągu zero przecinek siedem sekundy od uderzenia nastąpiło wyłączenie centralnego systemu nadzoru i nawigacji statku. Główny zespół antenowy został oderwany od wału obrotowego i rzucony na pokład. Nadajnik sygnału uległ zwarciu, co spowodowało powstanie iskier w sąsiednich przedziałach. Pomocnicze klastry czujników uległy uszkodzeniu pod wpływem ciepła, a centralny procesor danych uległ poważnej awarii pomimo zastosowania ekranowania E M I. Skutkiem końcowym była taktyczna ślepota. Bayern M utracił swój główny czujnik i możliwości przetwarzania. Dowódca okrętu natychmiast wydał decyzję proceduralną. Przeprowadź szybką diagnostykę czujników. Możliwe, że doszło do ataku bronią elektroniczną. To zgłoszenie było zgodne ze standardowym protokołem kontroli uszkodzeń i walki elektronicznej, zgodnie z którym załogi muszą natychmiast określić, czy systemy są zagłuszane, podrabiane lub uszkadzane fizycznie. Próby diagnostyczne zakończyły się niepowodzeniem. System obrony bliskiego zasięgu Panzer S jeden skuteczny w promieniu od dwa przecinek pięć do trzy przecinek pięć mili wymagał ręcznej aktywacji i sprawnego łącza sterującego czujnikami, aby działać prawidłowo. Z powodu uszkodzenia głównego centrum dowodzenia ręczne wykonywanie poleceń bojowych nie było możliwe. Pierwszy atak wywołał dodatkowe efekty kaskadowe. Uszkodzenia konstrukcyjne wieży dowodzenia spowodowały przedostanie się gruzu pyłu i gorących gazów do zamkniętych pomieszczeń. Temperatura w kabinach wzrosła i doszło do ofiar w ludziach. Odłamek anteny przebił okno obserwacyjne i uderzył funkcjonariusza radaru w lewą stronę klatki piersiowej. Odniósł on poważne obrażenia.
Z relacji wynika, że w ciągu dziesięciu sekund załoga obronna statku była w rozsypce, a zdolność dowodzenia uległa osłabieniu do tego stopnia, że podstawowe systemy obronne nie nadawały się do natychmiastowego użycia. Sześć sekund po uderzeniu radaru o godzinie trzy, trzy tysiące sto trzydzieści jeden. Drugi bezzałogowy statek powietrzny Wit Plata zbliżał się od lewej burty z prędkością prawie dziewięćdziesiąt pięć mil na godzinę, ślizgając się po wodzie. Główny radar był niesprawny, a czujniki optyczne zasłonięte pyłem i odłamkami powstałymi w wyniku wybuchu. Alarmy w pomocniczej centrali sterowania zarejestrowały kontakt zbyt późno, aby umożliwić skuteczne zajęcie pasa startowego. Obraz z kamery F P V z Wit Plata zapewniał okno celownicze do centralnych stanowisk startowych. Obserwatorzy widzieli prostokątne włazy startowe. Sygnały cieplne sugerowały, że co najmniej dwa pociski znajdowały się w trybie przedstartowym. Wybór celu przez Wit Plata był precyzyjny. Stanowisko startowe numer trzy, na którym znajdował się pocisk kalibru N K, był już przygotowany do startu. O godzinie trzy trzydzieści dwa Wit Plata uderzył w stanowisko startowe numer trzy. Zderzenie spowodowało potężną eksplozję, która wysadziła właz, wyrzuciła w powietrze kolumnę gęstego czarnego dymu na wysokość setek stóp i rozerwała pokład centralny. Stalowe poszycie wygięło się, a jego odłamki rozprzestrzeniły się po pokładzie. Uruchomiono automatyczne systemy gaśnicze. Zawory z dwutlenkiem węgla zostały uruchomione na pokładach, aby stłumić płomienie i obniżyć temperaturę. Niemniej jednak krytyczne systemy wewnętrzne zostały uszkodzone. Moduł sterowania startem spłonął, a sąsiadujące z nim komory elektryczne szybko się przegrzały, co zwiększyło ryzyko wtórnych eksplozji w sąsiednich pojemnikach z rakietami i systemach. Rezultat operacji był szybki. W ciągu kilku minut Bayern M wykształcił znaczny przechył na prawą burtę, wynoszący od trzy do pięciu deg, co wskazywało na wewnętrzne zalanie lub przemieszczenie ciężaru spowodowane awarią konstrukcyjną lub pęknięciem komór. Załoga wdrożyła procedury awaryjnego zarządzania uszkodzeniami, uszczelniając zawory awaryjne, przełączając pozostałe systemy na tryb ręczny i przeprowadzając inspekcję na pokładzie. Statek nie zatonął. Jednakże połączone skutki utraty czujnika pożaru, uszkodzenia układu sterowania startem i systemów wewnętrznych sprawiły, że samolot ten stał się taktycznie bezużyteczny. Wiadomości radiowe w flocie czarnomorskiej wspominały o trafieniu. Zaatakowano okręt wojenny klasy M B trzydzieści osiem, uszkodzono radar i system kalibru, prosząc o wsparcie i odholowanie do Terry. Pod względem operacyjnym Bayern M był zmuszony wycofać się z przydzielonego mu stanowiska w rejonie Ozow niecałe siedem minut po podwójnym ataku.
Taktyczne znaczenie tego wydarzenia wynika z ekologii operacyjnej Morza Os. Półzamknięte i płytkie wody sprzyjają wykorzystywaniu małych okrętów uderzeniowych, takich jak Bayern M, które mogą operować bliżej linii brzegowych i w ukryciu taktycznym, jednocześnie zapewniając sobie siłę uderzenia dalekiego zasięgu za pomocą pocisków kalibrowych. Usunięcie choćby jednej platformy uderzeniowej z planu walki zmniejsza bezpośrednie zagrożenie ze strony pocisków balistycznych i manewrujących dla ukraińskiej infrastruktury i sił zbrojnych. Ukraiński Wydział Wywiadu Obronnego opublikował nagranie z drona wykonane kilka godzin po incydencie, pokazujące moment uderzenia w maszt radaru i późniejsze uderzenie w pokład. Opublikowane zdjęcia potwierdzone, zgodnie z transkrypcją, przez serwisy informacyjne takie jak Naval News, Kiev Post, Business Insider i Kyiv Independent zostały niezależnie zweryfikowane przez kilku analityków marynarki wojennej. Z raportu wynika, że atak spowodował bezpośrednie zniszczenia kinetyczne i natychmiastowe konsekwencje strategiczne w całym Morzu Azowskim. Doniesiono, że samolot Bayern M został odesłany do Sewastopola w celu przeprowadzenia oceny i naprawy. Szacuje się, że cały proces potrwa kilka tygodni, w zależności od rozmiaru uszkodzeń i możliwości odzyskania infrastruktury cyfrowej. Ujęcie strajku w szerszym kontekście trendów. W zapisie transkrypcji znajdują się wzmianki o wcześniejszych ukraińskich operacjach dronów pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, podczas których wykorzystywano improwizowane bezzałogowe statki powietrzne w celu unieszkodliwienia lub synchronizacji rosyjskich zasobów morskich. Jako przykłady podano unieruchomienie patrolowca klasy Siergiej Kotw u wybrzeży Krymu oraz zatopienie okrętu desantowego klasy Cesar Kunow podczas ataku desantowego z wykorzystaniem dronów. Ponadto w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeprowadzono atak F P V wystrzelonego przez foki, którego celem była platforma wiertnicza wykorzystywana jako stacja radarowa. Łącznie przykłady te ilustrują doktrynalną zmianę od doraźnego stosowania technik taranowania na systematycznie planowane, ćwiczone i zsynchronizowane operacje obejmujące wiele zasobów, wykorzystujące martwe pola czujników i asymetrię kosztów między małymi bezzałogowymi systemami a starszymi platformami morskimi. Analiza operacyjna tej konkretnej akcji wskazuje na kilka powtarzających się zasad. Po pierwsze, wybór celu koncentrował się na krytycznych węzłach, czujnikach i systemach startowych, a nie na próbach synchronizacji lub unieszkodliwienia całego kadłuba. Usuwając ze statku czujniki radar i neutralizując jego główny system ofensywny, czyli system kontroli startu kalibru, atakujący osiągnęli cele misji bez marnowania zasobów niezbędnych do całkowitego zniszczenia statku. Po drugie, wykorzystano redundancję i ograniczenia ręcznej aktywacji w architekturze obronnej. System Panzer S.
Jeden wymagał ręcznych procedur reagowania, których nie dało się wykonać w warunkach awarii centrum dowodzenia i przeciążenia temperaturą i zadymieniem. Po trzecie, koordynacja między sygnałami z F P V sterowanymi przez operatora a autonomiczną nawigacją umożliwiała precyzyjne lądowanie w zatłoczonych środowiskach morskich w nocy. Strategicznie rzecz biorąc, stosunek kosztów do efektów jest jaskrawy. W transkrypcji zaznaczono, że atak zakończył się sukcesem, gdy straty wyniosły mniej niż jeden procent wartości celu, co stanowi wynik mnożnikowy w porównaniu z operacyjnym wycofaniem okrętu z obowiązków patrolowych. Odnotowano również reperkusje psychologiczne i operacyjne. Atak podważył rosyjskie założenia dotyczące bezpiecznego zakotwiczenia na tyłach okrętu w głębi lądu Azowa i wymusił ponowną ocenę sposobu, w jaki małe okręty uderzeniowe są chronione, uzupełniane w paliwo i przezbrajane. Wreszcie długoterminowe implikacje mają charakter doktrynalny. Wykorzystanie dronów F P V, gdy jest zintegrowane ze skoordynowanymi pakietami uderzeń morskich i przeprowadzane jest w oparciu o próby dokładne dane celownicze i dyscyplinę czasową, staje się czymś więcej niż tylko taktyczną nowinką. Staje się to trwałą asymetryczną zdolnością, która zwiększa ryzyko dla każdego statku operującego w półzamkniętych wodach przybrzeżnych, gdzie podejście na małej wysokości może wykorzystywać geometrię czujników i procedury sterowania ręcznego. Od tego incydentu każdy rosyjski statek operujący w tym rejonie, niezależnie od tego, czy będzie to Bayern M, jednostka klasy Czorna czy statek logistyczny, będzie musiał zmierzyć się z operacyjną rzeczywistością, w której tanie bezzałogowe systemy stanowią ciągłe zagrożenie i mogą tymczasowo lub trwale usunąć z teatru działań aktywa o dużej wartości, ponosząc jedynie ułamek kosztów.